Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchu, Módl się za nami, obrupieńcze Boga rodzicy, módl się za nami, przeczysty stróżu dziewicy, módl się za nami, Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami, troskliwy obrońco Chrystusa. Módl się za nami głowę najświętszej rodziny. Módl się za nami. Józefie, najsprawiedliwszy. Módl się za nami. Józefie, najczystszy. Módl się za nami. Józefie, najroztropniejszy. Módl się za nami. Józefie, najmężniejszy módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie najbierniejszy. módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujący, módl się za nami. O zdobo życia rodzinnego, módl się za nami, opiekunie dziewic. Módl się za nami, poro rodzin, módl się za nami, pociechą nieszczęśliwy módl się za nami. Nadziejo chory, módl się za nami. Patronie umierający, módl się za nami. po Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Przepuść nam, panie, przepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie, wysłuchaj nas, panie. Ranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca najświętszej rodzicielki Twojego syna. Spraw, abyśmy oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego orędownictwo w niebie przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Amen.